Kuba Pochwyt, witam Państwa w kolejnym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziś przygotowaliśmy między innymi sesja Rady Miasta, czwarty Międzynarodowy Turniej Robotów oraz wernisaż wystawy Studenci dla miast ziemi rybnickiej.
dwudziestego ósmego marca w magistracie odbyła się sesja Rady Miasta. Po informacjach prezydenta o prowadzonych pracach w mieście przedstawiono informacje z działalności policji i innych powiatowych służb inspekcji i straży na terenie miasta Rybnika w dwa tysiące jedenastym roku. Podczas głosowania radni zdecydowali o zaciągnięciu kredytu z Banku Gospodarstwa Krajowego na opracowanie dokumentacji projektowej i budowlanej regionalnej drogi Pszczyna-Racibórz. Jak tłumaczył na konferencji posesyjnej prezydent Adam Fudali, miasto na ten cel zaciąga milion złotych pożyczki. Rada Miasta przyjęła także program aktywności lokalnej Dzielnice z pomysłem dla miasta Rybnika na lata dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące trzynastego. Zaopiniowała także decyzję Sejmiku Województwa Śląskiego w sprawie Parku Krajobrazowego Cysterskie Kompozycje Krajobrazowe Ród Wielkich.
Sejmik Województwa Śląskiego zaproponował pewne ograniczenia dla nas, z którymi myśmy się absolutnie nie zgadzali. Po konsultacjach daliśmy trzy warunki, jeżeli chodzi o zagospodarowanie północnych fragmentów naszego miasta. Te uwagi nasze na drodze negocjacji zostały przyjęte.
Radni zobowiązali także prezydenta do podjęcia dalszych działań zmierzających do reorganizacji placówek oświatowych w mieście. Ta reorganizacja jest konieczna, tłumaczył Adam Fudali.
Oczywiście to jest podyktowane danymi demograficznymi, niżem demograficznym, co należy w mieście zrobić w programie takim wieloletnim, długofalowym, jakich dokonać zmian, żeby w sposób racjonalny zarządzać oświatą.
Jedną z ważniejszych uchwał było także przyjęcie programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobieganie bezdomności zwierząt.
Koszt, bo tak to można określić, wprowadzenia tej uchwały dla miasta to będzie kwota trzysta tysięcy złotych. To jest, na to się składa prowadzenie schroniska dla bezdomnych zwierząt, tego schroniska, które od wielu lat funkcjonuje, ale również mamy zabezpieczone środki między innymi na sterylizację zwierząt, na dokarmianie zwierząt.
Jak poinformował też na konferencji posesyjnej włodarz, miasto sprzedało teren inwestycyjny obok Obwidni Północnej. Ma na nim powstać hipermarket budowlany. Dodajmy, że nowy inwestor, który kupił działkę, zapłacił za nią cztery miliony czterysta tysięcy złotych. Samorządowcy nadal wizytują dzielnice miasta. dwudziestego siódmego marca w Powiatowej Miejskiej Bibliotece Publicznej spotkali się z mieszkańcami Śródmieścia. Staramy się, aby w tej dzielnicy dobrze się żyło, zapewnia przewodnicząca Rady Dzielnicy Stefania Forajter.
Przede wszystkim mamy zrobioną ulicę Kraszewskiego, mamy zrobioną ulicę, ulicę Staszica. Yy, Jest zrobiona częściowo już chodniki na ulicy Hallera.
Jak referowali na spotkaniu członkowie Rady, udało się zrobić parking przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej. Jak jednak zapewniali, jest jeszcze wiele do zrobienia.
Mamy jedyną szkołę w Śródmieściu, podstawową, która potrzebuje naprawdę dużego remontu. Potrzebne jest do zrobienia boisko dla dzieci. Ma być zrobiona, jest w planie przejście dla osób niepełnosprawnych na ulicy Kościuszki. Tośmy też w zeszłym roku o to walczyli.
Rada Dzielnicy Śródmieście nie zapomina także o swoich mieszkańcach. Spotyka się co roku z seniorami, organizuje Świętego Mikołaja, regaty na Zalewie Rybnickim czy turniej piłki nożnej dla dzieci w wakacje. Mieszkańcy z chęcią przybyli na spotkanie, by zobaczyć włodarzy miasta oraz podzielić się swoimi spostrzeżeniami. Warto dodać, że w każdym spotkaniu z mieszkańcami uczestniczy prezydent Adam Fudali.
Ja przez te spotkanie również poznaję jeszcze lepiej, jeszcze bardziej sprawy miasta, tam gdzie trzeba zaingerować, żeby coś poprawić.
Następne spotkania odbędą się dziesiątego kwietnia w Szkole Podstawowej numer trzydzieści dwa w Orzepowicach oraz w Gimnazjum numer cztery w Rybnickiej Kuźni, jedenastego kwietnia w Zespole Szkół numer trzy w dzielnicy Maroko-Nowiny, dwunastego kwietnia w Domu Kultury Chwałowice oraz w Zespole Szkół Budowlanych w dzielnicy Meksyk, szesnastego kwietnia w Szkole Podstawowej numer pięć w dzielnicy Północ oraz w Szkole Podstawowej numer dwanaście w Zebrzydowicach. siedemnastego kwietnia odbędzie się spotkanie w Szkole Podstawowej numer dwadzieścia cztery w Popielowie oraz w Gimnazjum numer trzynaście w Radziejowie. Razem z pierwszymi oznakami wiosny podpalacze wyszli na łąki i do lasów. W ciągu ostatnich dwóch tygodni strażacy interweniowali więc niemal non-stop.
Kiedy aura była troszeczkę cieplejsza, spalili, było przypadków podpalenia traw około dwieście trzydzieści.
Skala jest więc ogromna, ocenia rzecznik rybnickich strażaków Bogusław Łabęcki. Najczęściej płonęły nieużytki w obrębie miast, lasy i łąki. I to z powodu świadomego działania człowieka.
W tym okresie jeszcze te trawy są na tyle wilgotne, że no tutaj trudno mówić o jakby samozapaleniu czy też zaprószeniu ognia. Podejrzewamy, że, że większość przypadków, albo w zasadzie wszystkie przypadki to są podpalenia.
Jak mówią strażacy, najniebezpieczniejsze pożary są głównie w pobliżu lasów, szlaków komunikacyjnych i domów. Zadymienie spalącej się łąki może spowodować zagrożenie w ruchu drogowym. Skutki wypalania traw mogą być więc tragiczne.
W kraju już mamy sześć przypadków śmiertelnych, kiedy osoby ginęły przy, podczas pożarów traw. Na naszym terenie no, najbardziej takim poważnym zdarzeniem była spalona altana z powodu, z powodu wypalania łąki wokół.
Strażacy, jeśli wykryją sprawcę, mogą nałożyć mandat, jednak najczęściej podpalacza ścigają policjanci.
Chciałbym tutaj apelować do społeczeństwa o jakby zaprzestanie i zwracanie uwagi na osoby, które mogłyby być sprawcami tych zdarzeń, aby, aby tutaj reagować, powiadamiać policjantów o, o, o zauważonych przypadkach.
Przypomnijmy, że w Rybniku obowiązuje surowy zakaz nawet palenia liści i trawy na prywatnych posesjach mieszkańców.
Po raz czwarty w Zespole Szkół Technicznych odbył się Międzynarodowy Turniej Robotów Robotic Tournament. Impreza, która odbyła się dwudziestego czwartego marca, jak zwykle przyciągnęła wielbicieli robotów.
Przyjechało ponad osiemdziesiąt osiem robotów z ponad trzydziestu miejscowości, z trzydziestu różnych instytucji, szkół wyższych, szkół średnich, z, również z instytucji ze szkół gimnazjalnych. Także tak jak my tutaj uważamy, to są prawdziwi pasjonaci tej dziedziny.
O tym, że impreza z roku na rok coraz bardziej się rozwija, może świadczyć fakt, iż w pierwszej edycji była tylko jedna konkurencja. W tym roku było ich już aż siedem.
Z czego dwie kategorie to są kategorie Lego.
Uczestnicy startowali także w kategorii Line Follower, Mini Sumo, Sumo, Micromouse, Freestyle. Każda z nich jest bardzo widowiskowa, a same przygotowania robotów są czasochłonne i wymagają wiele pracy.
Stworzenie robota jest to złożone przedsięwzięcie. Najlepiej, jeżeli jest to robione w grupie. Myślę, że tutaj widać świetne przykłady współpracy uczniów czy w przyszłości studentów. I tak, tak w ramach takiej grupy każdy, każdy członek ma pewne umiejętności, pewne kwalifikacje, wspólnie tworzą działające urządzenie.
Uczestnicy, którzy pokazali swoje roboty, musieli wykazać się nie tylko znajomością robotyki, matematyki, fizyki czy elektrotechniki, musieli też być kreatywni.
Budowa tego robota no nie jest zbyt łatwa, gdyż na początku trzeba dobrać odpowiednie części i wszystkie układy, a później jeszcze trzeba odpowiednie programowanie ułożyć tak, żeby wszystko mogło działać.
Jak podkreślali uczestnicy, dzięki wiedzy, którą nabierają w szkole oraz podczas budowy robotów, mają większe szanse na znalezienie pracy. W holu budynku Teatru Ziemi Rybnickiej jeszcze do piątego kwietnia można podziwiać prace semestralne studentów czwartego roku Politechniki Śląskiej w Rybniku o specjalności budowlano-architektonicznej. To efekt ich półrocznej pracy oraz praktyk zawodowych, jakie odbywali w różnych firmach w całej Polsce. W czasie trzynastu tygodni praktyk studenci mogli sprawdzić nabytą na uczelni wiedzę oraz nabrać nowych doświadczeń.
Byłem pomocnikiem kierownika budowy, czyli główna moja praca polegała tutaj na, no, na sprawdzaniu całości, wykonywaniu poprawnie tego i pilnowaniu, żeby wszystko było zgodnie z polskimi normami budowlanymi, zgodnie, zgodnie z projektem budowlanym.
W ramach praktyki pracowałam w firmie Budus przy przebudowie peronu numer dwa w Katowicach, dworcu. Byłam na tej budowie od samego początku.
Zaprezentowane prace są tak różnorodne, jak różne były praktyki studentów. Jedni przedstawili nowo budowane targowiska, inni domy, pensjonaty, mosty czy wiadukty. Są też prace pokazujące nowoczesne urządzenia przemysłowe.
Pracowałem przy projektach instalacji podawania biomasy.
W elektrowni Ostrołęka B, elektrowni Opola, a także elektrociepłowni Tychy.
Podczas oficjalnej prezentacji, która odbyła się dwudziestego szóstego marca, studenci musieli krótko zrelacjonować, co przedstawia ich praca oraz czym zajmowali się podczas praktyk.
Tutaj oprócz samej pracy jest jeszcze oceniany właśnie pokazany poster i co na tym posterze jest, umiejętność sprzedania tego, co się robiło.
Dodajmy, że pracę studenci bronili w grudniu zeszłego roku. To już trzynasta edycja wystawy pod nazwą Studenci dla miast ziemi rybnickiej.
W czasie Wielkiego Tygodnia, przed świętami Wielkiej Nocy, witam Państwa z naszego rybnickiego rynku. To doskonały moment, żeby złożyć Państwu najlepsze życzenia. Życzę, żeby te święta przyniosły wiele spokoju w Państwa domach, ale również wiele radości. Święta Wielkiej Nocy to również okres wiosenny. Życzę, żebyście Państwo mieli czas na spacery w rodzinnym gronie, zwiedzili, pooglądali, przypomnieli sobie nasze rodzinne miasto, cieszyli się tymi wszystkimi zmianami, które następują w naszym mieście. Jeszcze raz życzę zdrowych, spokojnych, błogosławionych świąt. Wszystkiego dobrego.
Kochani, cieszymy się, że wszyscy możemy przeżywać te wielkie dni wielkiej radości, Triduum Paschalne. Przeżyliśmy cały okres Wielkiego Postu, w którym Bóg mówił nam o swojej miłości. Posłał na świat swojego Syna, nie po to, żeby świat potępić, ale po to, żeby świat zbawić. Dziś przychodzi i puka przez ten telewizor, przeze mnie, do serca każdego z was. Wykorzystujcie swój czas. Pan jest z wami. Pan jest wśród nas. Chce zmartwychwstać w naszych sercach, chce po nas, przez nas zmartwychwstać w wielu innych ludziach. Dlatego życzę, abyśmy przeżyli dobrze te Triduum Paschalne, te trzy wielkie święte dni, ale znowu też nabrali jak najwięcej sił, mocy, aby nieść tą radość zmartwychwstania potem dalej. Życzę wszystkim błogosławionego, błogosławionych, szczęśliwych, radosnych, obfitych w łaski Pana świąt Wielkiej Nocy.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już za tydzień.